Zagrałem na najnowszym trybie, który powstał z kolaboracji Anarchii z Bungie, czyli RUST. W dużym skrócie zostały odwzorowane takie rzeczy jak mapa czy system budowania oraz wiele unikatowych funkcji. Dodatkowo całą moją rozgrywkę będę grał jako normalny gracz, bez rangi. Wbiłem, wbiłem, jestem, nice, w końcu. Mój plan na pierwsze godziny edycji był prosty: zrobić jak największą ilość zabójstw, bo lepszej okazji do nabijania rankingu niż start edycji nie będzie. I samemu przy tym nie zginąć zbyt wiele razy. Później, kiedy rozgrywka się mniej więcej ustatkuje, czyli o godzinie 22, zebrać jak największą ilość schematów, które dzielą się na zwykłe oraz rzadkie. Dla tych, co nie wiedzą, na trybie RUST nie ma zwykłego craftingu, a jest customowy. Dany przedmiot można zrobić dopiero wtedy, gdy ma się na niego schemat i wymagane przedmioty, których ilość jest również zmodyfikowana, o czym się zaraz przekonacie. Na początek wykopię sobie trochę drewna, żeby zrobić drewniany kilof i wykopać trochę kamienia na kamienne narzędzia. No i też warto wspomnieć o tym, że siekierki na tym serwerze zostały bardzo, ale to bardzo znerfione. Czyli na przykład jak podstawowo kamienna siekierka bije 9 damage'a, to teraz bije około 3 damage'a, a masz taki sam czas naładowania, także jest to dosyć duży nerf i się po prostu nie używa siekierek w walce. Następnie pobiegłem na ustalone z moją ekipą kordy, na których mamy się spotkać i założyć bazę. 3000 kratek, no to se trochę pobiegnę, panowie. Już połowa drogi praktycznie za mną, ale jednego jestem pewny, jakbym nie miał tej ochrony na 30 minut od startu, to po prostu bym umarł już chyba z 6 razy. Także cieszę się, że jest ta ochronka i można sobie dobiec do kumpli. Puśćcie mnie, jak możecie.
Oj, no ładuj, ładuj się.
Rapownik przyszedł.
7. Zaprosiłem nodbaka do klanu.
Po zautoryzowaniu się w naszej małej kanciapie 2 na 2 dołączyłem do klanu Szef. I następnie zrobiłem to, co wszyscy lubią robić najbardziej, czyli poszedłem kopać. Trochę się zdziwiłem, że drop jest naprawdę w porządku i nie jest ani za mały, ani za duży, także to jest jak najbardziej na plus tutaj.
Jest schemat na Diax Kill Off? Czy słyszałem schemat na Diax Kill Off?
Po tym jak chwilę pokopałem, pod naszą bazę przyszło 4 chłopa. No, oni jeszcze nie wiedzieli, co ich czeka. O, teraz, dobra.
Ej, w secie, w setach, w setach!
Tu jesteś.
Ej, w setach obici, w setach obici! Nie boimy się!
Dawaj, dawaj, dawaj.
30 żelaza.
O, to i mamy szmaragdy?
Dobrze, dobrze, cofnij się!
Ten lepszy.
Knoki z łapki, knoki z łapki, dobrze, pięknie! Do zera, do zera!
Tamtych, w tamtych złotych.
Tamtych tak. Oni nie mogą zlogać.
Po wygranej walce wszyscy cofnęliśmy się do bazy, żeby zrobić sobie jakieś itemy. Okazało się, że Stachu ma schemat na żelazną klatę oraz diamentowe spodnie, także zrobił mi i byłem już bardziej uzbrojony. Więc poszedłem dalej się klepać.
Ale ja... Ale chodź,
To jest
problem. O, no dwa katy nie...
O kurwa, ale
jedno serce mam, nie? Nie żyję. Będąc tutaj szczery, myślałem, że dostanę o wiele mniejszy damage przez to, że miałem jednak diamentowe spodnie i żelazną klatę, Ale się trochę przeliczyłem i się wywaliłem od trzech gości, zanim moi teammateci byli w stanie mi pomóc. Więc musiałem jeszcze raz przebyć 2000 kratek do naszej bazy z losowego miejsca na mapie. Okazało się, że na serwerze jest coś takiego jak market, w którym można kupić sobie kilo w 5 czy 3 za 2000 dolarów, które można zdobywać poprzez sprzedawanie itemów w sklepie. Niezwłocznie po prostu sprzedałem wszystkie itemy, które sobie nakopałem przez tam mniej więcej godzinę kopania i było mi stać na kilo w 5 czy 3, który mi znacznie ułatwił kopanie. Następnie Jakuza, który biegał po mapie już od paru godzin w poszukiwaniu rzadkich schematów, udało mu się zdobyć schemat na całego diamentowego seta i mi go zrobił. Jedyne, co mi teraz brakowało do pełni szczęścia, to schemat na Sharpness 1 oraz schemat na Protection 1. A dlaczego się zapytacie? Ponieważ na starcie enchanty zostały mocno znerfione i właśnie zostały ograniczone do pierwszego poziomu danego enchantu. Ale mimo posiadania tylko i wyłącznie diamentowego seta oraz diamentowego miecza, poszliśmy wszyscy na klepę, bo nikomu nie chciało z nas się po prostu kopać.
6 milionów osób na tej stacji.
Już chyba nikogo nie ma. Oni w środku
Na dachu jest full diax.
Na dachu, na dachu, na dachu, na dachu, na dachu.
To jak się dostać na dach?
Kurwa, go nie gadałem głośno.
Tu, bitka West, bitka West.
Dawajcie, chodźcie tu,
Bitka West, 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 West. SW, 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 SW.
Ej, pomocy, cofnijcie się!
Pomagam, pomagam,
Błagam, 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 błagam,
Cofka, cofka, cofka.
Dobra,
O kurwa, ty! Ekipa jest!
Zero, ja mam zero.
Cofnijcie, dobra, oni są jak
Nie walimy, nie walimy.
To są ci, którzy mnie gonili.
Się wyjebałem.
To jest...
Jemy, jemy, jemy. Lepsi, lepsi jesteśmy. Jesteśmy silniejsi, jemy, jemy.
Ja mam cztery serca,
Mamy jednego.
Kolejny
Ziółko, ziółko.
Dobrze, kolejny dropnął, kolejny.
Zabiłem
Full diax, full diax na mnie. Mam full diaxa, mam full diaxa.
Ja mam jednego, ja mam jednego. Knokuj, knokuj, knokuj.
No razem go bijemy. Dawaj go, Zemsta.
Dobra, dostał kryta.
Mamy full diaxa.
Nie, kurwa.
Leży, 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 kolejny.
Ej, plecy mamy.
Bardzo ładnie,
Zemsta, odpuść mu, Zemsta, odpuść mu.
No dawaj, mam diaksa, co ty?
No miałem jedno serce.
Ej, 3600, 3700, 3600, 3700.
Czakuza, ty jesteś naprawdę, kurwa.
Idziemy, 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 idziemy.
Jesteśmy, jesteśmy.
Jacuzzi.
No na szarpa?
3600, 3700, gdzie?
Dawajcie,
Gdzie jesteś?
Prawo, prawo, Jacuzzi.
dawaj, dawaj go stary.
Może dosa, kurwa.
Dobrze, dobrze, dobrze. Jezu. Ja na KP miałem.
Nie,
Oj, oj, oj.
Mimo naszego nieogarnięcia i chaosu, który się dział na Discordzie podczas klepy, udało nam się z nimi wygrać. No i prawie zginąłem, gdyby Stachu nie odknokował tych ludzi, byłbym już martwy. I stwierdziliśmy, że pójdziemy za ciosem i udamy się na lotnisko, na którym codziennie o godzinie 19 respi się zrzut z zaopatrzeniem z takimi itemami. Są naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre, także my na pewno będziemy celować ten zrzut.
Dobra, tu jest taka masówka, mówię wam, to jest To jest 1000 osób, no.
taka bitka.
Tak serio.
A to jest ziomek, to jest ziom.
Lewo plecy, ej, plecy, plecy, lewo plecy.
Lewo
Trzeba się odwrócić, trzeba się odwrócić. Cichu, trzeba się odwrócić.
Odlotowy Olek już
Ej, dobra, odwrótka, odwrótka, bo chłopy, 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 chłopy od nas.
Cichu, ty wolisz.
Kurwa, czemu tu mi dajesz knoka, jak jest takie gówno
No bo debilu masz obok
Ej, debile, chłopy, chłopy, odwróćcie się! Holy, odwróćcie się!
Odwrócamy się, nodbak, chodź.
Dobra, odwracamy się, ja się odwróciłem. Wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżamy.
No i
Oj, ej, skracajcie ich z tamtej prawej, z prawej, z prawej!
Oni gonią kurwa.
Cicho,
O, uważajcie! Tu, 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 mam! Kurwa,
Oni mają Bijcie ich, kurwa!
Dawaj tego blue, blue, kurwa, do końca.
Leży, leży, leży,
Leży, leży, jeden.
Knokajcie się, knokajcie się, knokajcie się.
Chodźcie, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
Bitka, bitka.
Ma zero, ma zero.
Gdzie wy jesteście, gdzie wy jesteście?
Tam Tam w prawo chyba odbiegł.
Jesteście.
No, stał od lotniska, tam gdzie byliśmy, tam gdzie byliśmy.
Odlotowy Olek.
Prawo od lotniska, to wy...
Dobra, muszę zjeść, muszę zjeść.
Dobra, nodbak cofka myślę.
Kierunek.
Dobra, cofka, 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 bo nas jest mało.
Razem, razem, Norbert razem, Norbert Nie odbiegaj.
Nie możemy się nokać. Ale cichu, naprawdę, no mówimy.
Tak jak myśleliśmy, że znajdziemy na lotnisku klepę, tak ją znaleźliśmy. To była naprawdę bardzo dobra decyzja z naszej strony, bo dzięki temu, że tam poszliśmy, zdobyłem bardzo, ale to bardzo dużo punktów rankingowych, także w moim przypadku topka była już w zasięgu ręki. Ale nagle, kiedy kilku z naszych opuściło serwer, stało się to.
Dobra, ty, ale...
Nie trafiłem w niego. Pierdolę.
Ej, dobra, ale patrzcie to! Nas jest czwórka i nas goni dwójka, obróćmy się ich na jedno.
4 HP mam, 4 HP mam.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie!
4 HP. Ja mam 4 HP.
Ja mam zero.
Nie możecie, no. Ja mam 4 HP, no.
Ja się wyjebałem, wyby.
Uciekajcie, no.
Uciekajcie, uciekajcie.
Po co?
Odknokuje ktoś go, bo mam całe kusetów i knoki.
I w tym momencie po stracie jednego z naszych byliśmy zmuszeni iść komendą bed, bo nie byliśmy w stanie tego już wygrać. Tylko że nasza baza, lekko mówiąc, też nie była w najlepszym stanie. A dokładnie pod nami było 7 enchantowanych chłopa, więc nie mieliśmy z nimi za bardzo szans, ale jeden z naszych wpadł na jakże genialny pomysł, żeby próbować jednego z nich strapować. No i sami zobaczcie, jak to się skończyło.
No i gdzie on jest?
Bazie jest, bazie jest.
I zautoryzował się, śmieć!
No debile!
Dobra, nie, buduj ścianę, buduj ścianę.
Nie mogę, bo
Ja pierdolę.
Jesteście rozjebani, kurwa.
No i mają autorkę, oni tu wejdą.
Oni mają autorkę, kurwa.
No już nie mogę
O nie, Brokerem,
Zabili nas, zabili nas.
Zabieraj te itemy.
Umarłem. Pierdolę, koniec edycji.
Ej,
Go kurwa w knockout tam.
Dobra, za mocno jesteście, za mocno jesteście.
Gratulucje, gratulucje. Gratuluję, kurwa.
No i taki złota. Taki złota poszło się jebać, ja wychodzę z serwera, nie wracam.
Ja też wychodzę, koniec.
Stachu, zaloguj się, Stachu, zaloguj się!
Powiem tyle, chyba nic więcej nie muszę mówić. To, co się właśnie tutaj wydarzyło, to jest jakaś istna abstrakcja, ale zobaczcie, co się działo dalej. Gratuluję wam mózgu, nie?
Nie, dobra,
Ogólnie, tak tylko.
Dobra, i teraz mądry niech się przyzna, który to zrobił.
Tak tylko wam.
Ja kurwa mówię, że zboksowałem chłopak, ktoś biegł i go kurwa...
Co zrobił, no? No wszyscy tak zrobiliśmy, wszyscy biegli przez jedne drzwi,
Nie, nie
Ktoś biegł do niego i go
Zaraz, drewno.
A to nie wiem,
Zaraz, dawaj!
To ja nie zdążyłem dobiec, bo
Tak, wiesz, że oni nas zabijają stop.
Ej, dobra,
Jednego wkusiłem, jednego.
Tak, jednego, dawaj. Jak się wbiją,
Nie, no to jest koniec edycji, kurwa.
No serio koniec edycji.
Co wy tam mieliście, diamentowe sety?
Ja miałem 400, ja miałem 300 złota.
Możemy iść lotnisko.
Czemu oni nas otwierają?
Nie.
Ej, ja mam 7 staków złota w eku, stary.
Ja miałem 6.
Schowaj sko...
Dobra, Mam zbierać drewno czy nie?
Tego!
Tak, budujemy się, idziemy do lotniska.
Gdzie jesteście?
Prawie zginął, prawie zginął.
Bazie, bazie.
Dajcie kordy lotniska.
Ty miałeś kurwa kordy lotniska.
2400 na 2400.
Kurde, no i też nie żyje. I w tym momencie na drodze dedukcji doszliśmy do fundamentalnej konkluzji, że nie mamy bazy, nie mamy itemów i nie mamy niczego, dzięki czemu możemy sobie te itemy zdobyć. Także jesteśmy, krótko mówiąc, w bardzo słabej sytuacji. Ale garstka z nas stwierdziła, że się nie podda i zrobiliśmy nową tymczasową bazę przy lotnisku. I tak dla mnie zakończył się pierwszy dzień edycji. Natomiast drugiego dnia, już od samego rana miałem klepę, kiedy poszedłem po schematy, udało mi się zabić jednego gościa 1 na 1 i do tego jeszcze zrobiliśmy nową bazę, w której również udało mi się jednego gościa strapować, ale to zobaczcie sami. To dawaj, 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 bo jeden jest w bazie, nie?
Okej, idę.
I go będę cały czas hitować i go mamy, nie? Wiesz, o co chodzi?
Dwóch stoi przed bazą, nie?
No tak, ale jeden w bazie jest strapowany, także jak wejdziesz, mamy free killa, wiesz, o co chodzi?
A mam bed, zapomniałem.
No. Chciałem się w tego gościa wbić i go jak najszybciej zabić, ale miał niestety w swoim ekwipunku refile, przez co nie było to takie proste, więc musieliśmy opracować na szybko plan, jak go zabić. Dwa koła mam.
Ja mam 16 złota. No to kup jabłka. Ja mam 16 no nie wiem, z dwa jabłka, dam ci dwa refile.
Ile chcesz? Dobra, dobra, to ja już kupiłem. Spoko.
No to ja zaraz przyjdę, mam ten, brakuje mi tak, czekaj, 8 mam na klatę. Dobra, 3 na buty. To jeszcze 7 mi brakuje.
Ej, bo jest w tym.
Czym?
W bazie. <laughs> No, nie w autorce, ale w bazie.
W środku?
Polizał, zabiłem go, polizał, polizał, polizał.
Jak kurwa? Dobra, zajebiście.
Dobra, udało się w końcu. No co? Fajnie, fajnie to wyszło. Jednego refa polizał tylko i mam szarpa jak co dla ciebie, nie jeszcze, także udało się.
A masz?
Po tej jakże udanej akcji zabicia gościa, który był u nas strapowany w kuboidzie, stwierdziłem, że skoro mam trochę złota, to powinno ono na mnie zarabiać. Postawiłem dwa staki złota na serwerowej ruletce na czerwone i pomodliłem się, żeby wygrać.
No zemsta wygra teraz.
Ja muszę się odkuć. Nie, przepierdolę znowu.
Wygrałem, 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 nice. I po tym niesamowitym szczęściu, bo przedtem przegrałem dwa razy, poszedłem do bazy robić sobie refile oraz koksy. I po zrobieniu całego limitu, czyli 8 refów oraz jednego koksa, poszliśmy wszyscy na lotnisko, żeby po prostu znaleźć sobie jakąś klepę. Tu.
Wchodzimy.
Dwóch diaks full budynek tu wychodzą.
Wchodzimy, wchodzimy.
Skąd wiedziałeś, że diaksy?
A wiedziałem, bo...
Tego Celekusa trzeba zabić, on ma topeczkę, tyle rankingu będzie.
Norbert z Zemsem
No okej.
Knokajcie się.
jesteście w sobie.
My się knokać, to ich zabijemy, nie?
O! 850 ranku ma.
To dlatego...
No bagi sobie chyba.
Nie wiem.
Dobra, czekaj.
Pakujcie się.
Tego co ma, ten co ma w kubicie go.
No, bicie, bicie tego co nie.
Nie bijcie tam tego! Tego 850 co ma.
No, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Śmieć.
Nie dajcie mu wejść.
Tego tu.
Tak jest, knokujcie się.
Knokuj, knoki, knoki, cały czas. Dobra, knokuję.
Nice, dobrze, mamy go raczej.
Siadam, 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 siadam.
Druga. Uważajcie, żeby nie przeskoczył, nie pozwólcie mu. Bo tam jest przeskok z tego.
No teraz przeskoczy, przeskoczy, musicie go hitnąć. Nice.
Dobrze.
Dajcie go.
Czego?
Przeskoczy.
Dobrze jest. Do rogu.
Żeby nie przeskoczył, odkąkwujcie cały czas.
Nie widzę go.
Do środka, do środka.
Wejdźcie, wejdźcie, ja się czekam na zewnątrz, czekam na zewnątrz.
Ja też, no.
Bijcie go.
Bijcie go we dwójkę.
On będzie skakał.
Schodzi, schodzi. Nie. Nie, nie przeskoczył.
No zabijmy go, bo ile on ma HP?
Ale ściany.
No, knoka, knoka dawajcie.
Się, dajcie.
No i teraz przejdzie.
No i teraz przejdzie, no.
Dobra, dalej.
Ja.
Jest, jest, jest,
Dobra, nice,
Nie mam mięsa.
No, knokajcie się wszyscy, wszyscy, knokajcie się.
Dajcie się.
Jestem za to.
Jesteście razem w kratce.
Jesteście razem sobie, Norbert, odpuść.
Ja jestem za daleko.
Musicie teraz, no kurwa. Knokajcie się. Wszyscy. Jesteście kurwa w trójkę razem. Cofnij ktoś.
No spoko, proszę, proszę.
Leży, zajebałem plus 87!
Wreszcie.
Dostałem, nice! I mam topkę w ogóle. Piąta topa! Dobra, nie mam pytań, nie mam pytań.
Brawo.
To zabójstwo było zdecydowanie kluczowe dla mojej dalszej rozgrywki, bo dzięki temu, że zabiłem gościa z topki, miałem już piątą topę. A że wtedy zaraz wybijała godzina 19, a o 19 na lotnisku jest zrzut, to zostaliśmy, bo wiedzieliśmy, że zainteresowanie takowym zrzutem będzie naprawdę, ale to naprawdę duże. Ty, Arsenał tu się zrespił, co?
No to klikaj prawym.
Po to, po to.
Ej, bo to tak działa, bo
Stoimy tu.
Otwiera.
To bierzcie ich wszystkich na...
no tak.
Po minięciu czasu.
I stoimy tu godziny, nie? Stoimy tak, każdy w jedną stronę.
Stoimy tu, obstawa, obstawa. <laughs> Co jest?
Ja patrzę tam.
Ej, ale dziwnie to, ja myślałem, że to o tej 19 będzie zrzut po prostu w losowym miejscu.
No dobrze zrobili, bo to idealnie na 19.
No to się
Jak dostaniemy kill-off anarchiczny, to będzie tak
To się otworzy o 19, o to chodzi.
No, niech najpierw
Czym jest kill-off anarchiczny?
Dziesiątka, jak na razie mieć dziesiątkę. Ej, dobra, ale ustalmy jedną rzecz, gdzie uciekamy, w jaką stronę?
No na chyba South.
Przed siebie, nie? Ej, bo chłopia.
Uciekamy na bazę naszą, tak? Rozumiem.
Do bazy, do bazy.
Po przeszukaniu lotniska na samym jego środku znaleźliśmy zrzut zaopatrzenia, który otworzy się o równej godzinie 19. Także do tego czasu będziemy w obrębie lotniska, żeby uniemożliwić innym graczom chociażby nawet zbliżenie się do zrzutu.
Dobra, niech parę osób idzie do skrzynki, niech parę osób idzie do skrzynki.
2 minuty. To ja z cichem będę stał tutaj może, co?
Jak coś, to znowu te chłopy lecą, znowu lecą.
No ale ty otwieraj, ty otwieraj.
No tak.
Uważaj na
Lecą chłopy, lecą chłopy, lecą chłopy, lecą chłopy.
Nie, dobra, jak oni to otworzą, to...
Gdzie mieszka?
Dawajcie w nich od razu.
Bo więcej ich przyszło.
Was rzucą tu zwierzaki.
Ale to będzie mordownia zaraz. Ale się
Ja knokuję, ja nawet nie otwieram.
Oni stoją,
Oni na dachu stoją.
Ja knokuję.
Oni się w nas wkleją, jestem przekonany.
Ja knokuję, ja nie
Wkleją się.
6, 7.
No.
Ej, to podobierajcie się, podobierajcie się, podobierajcie się.
No.
Ja ich knokuję, ja nawet nie otwieram skrzynki jak chcesz.
Dobra, 3 refy starczą, nie?
Dobra, ja prikoksuję od razu. <laughs> Koksa.
Jak chłopek weźmie to z ochroną.
Ja bym nawet nie jadł koksa, przecież to są takie łamagi.
No człowieku, ja mam trzy refy i jedzonko, co ty...
No jak zaraz tu jakaś ekipa wleci, to może być zabawne.
wystarczy. No to co, no to ja w podłogę i stanę i was zostawiam, tak?
No tak.
No to chyba jest logiczne, nie? Bo oni cały czas stoją i oni tu w ogóle nie podchodzą.
No bo się boją.
Jeden biegnie, jeden biegnie, jeden biegnie.
Dobra,
Może jakaś presja teraz? Presja na nich?
Mary, uważaj, do ciebie.
Można jeszcze jest 20 sekund.
Kto otwiera?
Tu ziomek podchodzi.
Kto otwiera? Ustalcie to, kto otwiera.
Ja klikam no. Makro, jak się nie uda.
Podchodzą, podchodzą, podchodzą!
A ten na ochronce tu stoi, co za chłop.
Klikam, klikam prawym.
Ile ludzi?
Mam, nie.
Gorący Maciek.
Maciek 2115, to jest...
Gońcie go, kurwa.
Mam go, mam go, mam go, mam go! Tam, tu, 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 tu,
Tu, przed nami.
O, to nie.
Ale dał ród.
Ciekawe czy
Jestem za nim dosłownie, biję go.
Knokam, knokam cię, knokam cię.
To zjadł.
Norbert, weź mi knoknij.
Ty, w ogóle cicho te chłopy nas knokają, z którymi mamy.
No.
Aj go.
Knoknij mnie nodbak.
Knoknij mnie, dziadu.
Ja mam ich dwóch kolegów sobie. Zaraz się... Chłopcy zaraz knoka.
Gonimy, gonimy.
Idzie cały czas w jego ziomkach
Chyba biję cię w plecy dwóch.
Co za kiep.
Nie możesz się zatrzymać, oni biegają jak zjeby. Ja cię zaraz knoknę.
Kurwa, wyknokam mnie śmiecie.
Bij tego Holy, tego RS, on nic nie jadł.
Robiłem squeaka też.
Wyskokowy, nukę, co się do niego, błagam.
Bituj go, on nic nie jadł.
No,
Co wy wszyscy tak daleko jesteście? Czemu tu w trzech biegniemy w tłumie ludzi?
No my jesteśmy
tak,
On przeszedł, on przeszedł, ten ziomek przeszedł.
zaraz za wami, spokojnie.
No ale już koniec.
Przechodzimy, przechodzimy,
No nie no, jak chcesz przejść, tylko ty nie masz na to logouta, my wszyscy się biliśmy.
Nie.
On jest do bazy wszedł.
No walimy ich, dawaj, dawaj, jazda.
No nie mamy tego, no dobra.
Ja biegnie z typem z Pepe, ja...
Co mnie?
Bije z chubim innego!
Nie cofnął, biję go, mam go!
No przepraszam. No,
Przeszedł, przeszedł, nie mogą, nie może przejść, bigo, bigo, bigo!
No nie może, bo ja go biłem. No,
Przeszedł, przeszedł.
Na pewno.
On przeszedł z tymi temami. Bicie, bicie!
No ale to bijcie innych. No.
Dzięki za anarchiczny kilo.
Pozdro, pozdro, dzięki za kile i ranking.
A ktoś w ogóle zobaczył te itemy w tej skrzynce?
To by się nawet nie dało zobaczyć.
Chyba chłop
Jak pierwszy kliknie, to całe wszystko chyba do
Aha.
Gówno jak chuj. Gdzie wy jesteście?
A nie wiem, gdzie wy wszyscy jesteście.
Wszyscy No to pierdolamy.
Od bana.
Musimy chociaż zabić tych, co tu są.
Róg sektora jesteśmy.
Jak on nic nie jadł jeszcze?
To już zjadł.
Chyba coś nie widzę, jak to robi.
Dobra, idę do ciebie, Kubi. Ja ciebie na Kubik knokował.
A co zwiększacie albo zmniejszacie?
To możesz...
Ma 7 sekund na auto.
800?
Ja już przechodzę.
3, 200, 300, 2, 800.
3,
Dobra, Zemsta, zatrzymaj się, jak
Nie przeszedł, nie przeszedł. Przejdź.
Cały czas do przodu biegniesz, nodbak?
Ale teraz dawaj.
Cały czas do przodu.
Ja jestem po drugiej stronie, po sektorze.
No dobra, biegnij też cały czas do przodu, ale po drugiej stronie, nie?
Holy nie masz. Holy shift.
No i zajebiście, dzięki za kordy bazy, chłopaki, nie?
Podajcie kordy.
Teraz to co, idziemy? Po samolot
Bierzemy te czwórki.
3700, 2900, dzięki chłopaki, pozdro, zaraz macie.
Niestety nie udało nam się zabić tego gościa, którego goniliśmy przez ponad 1000 kratek, ale co zrobić, mówi się trudno. No i też nie udało nam się zebrać zrzutu, bo jakiś Maciek 2115 go zebrał, ale na szczęście jeszcze pod koniec drugiego dnia edycji udało mi się wbić czwartą topę. I tak wyglądała moja edycja na trybie RUST.